Witam Was serdecznie. Dziś mam dla Was twarz, a w zasadzie głowę. E, świetny sposób na to, by potrenować z dziećmi części ciała, oczywiście części ciała w obrębie, e, w obrębie głowy, chociaż powiem Wam, że w tych starszych grupach śmieszniej wychodzi, gdy, e, gdy dzieci mają narysować nogę, rękę e, i, i pępek. W każdym razie ja tutaj sobie pomogę podkładką, żebym Wam mogła dobrze narysować wszystko i żebyście dobrze widzieli. Tak więc ym, oczywiście różowa kartka, kształt mniej więcej twarzy, zalaminowana. Ja generalnie bardzo mało laminuję, ponieważ dosyć e, często zmieniam materiały i e, nie widzę potrzeby, nie widzę, żeby te karty tak się niszczyły i te wszystkie pomoce. Ale jest kilka takich e, zabaw, gadżetów, do których uważam, że laminowanie jest konieczne, bo będą wielokrotnego użytku. Oczywiście e, marker zmazywalny do tablic. No i tutaj proszę bardzo, czy też na Wasze hasło, czy na jakąś karteczkę wylosowaną dla starszych grup. E, dzieci rysują kolejne części twarzy. Tak, no niech to będą oczy, prawda? Tutaj mają oczy, nos, usta, włosy i tak dalej, i tak dalej, brwi, wszystko można rysować oczywiście. Bądź też można zrobić to w sposób odwrotny. Wy narysujecie i prosicie dzieci, żeby zmazały daną część ciała, tak? Proszę zmazać nos, proszę zmazać włosy i tak dalej, i tak dalej. Ja wykorzystuję do tego takie chusteczki kuchenne, wielorazowe wracają do domu, ja biorę. Możecie do tego wykorzystać nawet chusteczkę higieniczną. Co do gąbek, jak najbardziej, też można je potem przecież wyprać spokojnie, tylko ostrzegam, nie używajcie tej strony, bo ta strona jest na tyle szorstka, że porysuję Wam kartkę. Porysuję Wam tę y, zalaminowaną kartkę i <clears throat> niestety będziecie mieli potem kłopot, żeby to zmazać dokładnie, bo te rysy będą coraz głębsze i ten marker będzie wchodził w te rysy. Więc jeśli chcecie tym mazać, to uczulam, żeby tylko tę miękką część wykorzystywać, a tak to chusteczka higieniczna bądź też taka szmatka w zupełności wystarczą. E, dzieci mogą rysować, e, możecie puścić takie dwie buźki, trzy buźki, w zależności od tego, ile macie dzieci w grupie. E, I możecie rzucać kostką i do każdego numerka będzie przypasowana jedna część twarzy. Może być śmiesznie, możecie się umówić tak, że jeśli coś wypadnie drugi raz, no to już tego nie robimy, ale możecie wymyślić, że okej, no dobra, wypadło, no to będą trzy nosy. Dzieci są bardzo podekscytowane, kiedy mogą właśnie rysować samodzielnie.
Kiedy te twarze wędrują i mogą dorysowywać kolejne elementy, bądź też, tak jak mówiłam, wyrysujecie, a one muszą zmazać, czyli troszkę prostsza wersja, mm, może bardziej dla tych młodszych grup będzie się nadawała, ale powiem Wam, że dają radę, a jeśli nie, no to tam zawsze można trochę potrzepnąć. No i co? Na koniec zmazujecie i kolejna grupa jest już, e, ma gotową kartkę, tak, i możecie rysować od samego początku, od nowa, to wszystko idzie dalej. O, i w ten sposób e, w trzy sekundy jesteście przygotowani do następnych zajęć. Także jest to fajna, fajny sposób powtarzania słówek związanych z buzią, z twarzą, bądź <laughs> też, jak się właśnie okazuje, z całym ciałem, jeśli będziecie mieć na to ochotę, jeśli grupa jest właśnie roześmiana i lubi się tak bawić, to, to jak najbardziej korzystajcie i wymyślajcie różne em, zabawne sposoby na utrwalanie wiedzy. Dzięki. Em, wszystko w blogu, na blogu opisałam, więc zaglądajcie, wrzucam tutaj odnośnik.